Szczęść Boże, witajcie. W dzisiejszej Ewangelii bardzo dużo się dzieje. Najpierw Pan Jezus jest w świątyni jerozolimskiej. Kolejnego ranka widzę, że jest pod drzewem figowym. Udaje się znowu w drogę do Jerozolimy. I następnego dnia znowu mamy scenę pod drzewem figowym. Pokazuje mi to, że Pan Jezus ma swoje zadania, pokazuje mi, że jest w drodze, ale też pokazuje mi Pana Jezusa jako człowieka, który odczuwa głód. Tak, dlatego szuka owoców na drzewie. Pokazuje mi rozczarowanie, że tych owoców nie można znaleźć. Wreszcie widzę Pana Jezusa, który jest mocno zdenerwowany, rozzłoszczony, bo świątynia jerozolimska nie jest traktowana jako dom modlitwy. Z tego powodu też odczytuję smutek u Pana Jezusa. No i tak mi troszkę lepiej, jak widzę te uczucia u Pana Jezusa, bo przecież ja też czasem jestem smutna, czy się złoszczę, czy denerwuję. Skoro Pan Jezus też tak mógł, to znaczy, że nie ma w tym nic złego. Pytanie, jak to później się objawia w kierunku bliźnich, których mamy koło siebie. Tak się jeszcze zastanawiam, czy może mieć coś wspólnego drzewo figowe i świątynia jerozolimska. Według mnie każde z nich ma swoje zadanie do spełnienia. Rolą drzewa jest wydawanie owoców, a, mie- a świątynia jerozolimska to miejsce modlitwy. I teraz pytanie, czy ja jestem też drzewem figowym? Czy tylko są zielone, może piękne, ogromne liście, niestety brak tam owocu? Zastanawiam się też, czy we mnie jest miejsce modlitwy, czy ja mogę być jak świątynia, czy też zrobiła się to miejsce nazwane przez Pana Jezusa jaskinią zbójców. Jeszcze jeden element łączy mi te dwa miejsca. To jest właśnie modlitwa. Bez modlitwy nie będzie owoców, a i te owoce będą pewnie lepsze, smaczniejsze. Pewnie ktoś chętnie po nie sięgnie, gdy ja będę prosić o te owoce w modlitwie. I do tego też zaprasza nas dzisiejsza Ewangelia, bo ostatnie jej słowa bardzo przypominają mi modlitwę Ojcze Nasz. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co prosicie w modlitwie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli macie coś przeciw komuś, aby także Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam wykroczenia wasze.
Zachęta do modlitwy, zachęta do wydawania dobrych owoców, zachęta do tego, by być miejscem pokoju. Dobrego, owocnego dnia.